Witajcie, witajcie. W dzisiejszym odcinku chciałem Wam pokazać moją y, uprawę, moją grządkę Trzy Siostry y, i pokażę Wam, co mi tutaj wyszło, a co nie wyszło. Dla przypomnienia dodam, że na Trzy Siostry składa się słonecznik albo kukurydza, która stanowi podporę dla fasolki i na samym dole miała rosnąć, ja w sumie tutaj sobie zaplanowałem trzy rośliny, miały rosnąć dyniowate i była to dynia, był to ogórek i był melon. I od razu powiem, że te dyniowate to mi nie wyszły. Tu po lewej stronie, to Wam już pokażę, jest pierwsza dynia. To ona wygląda w tym momencie w ten sposób. Malutki krzaczek. Nie wiem, czy tu brakło słońca, czy brakło przestrzeni, czy, czy wody. Nie mam pojęcia, co wpłynęło na to, że te wszystkie dyniowate są tu strasznie małe. Tam dalej jest też dynia, która wygląda podobnie. Wcale nie jest większa. Tu spróbuję dalej podejść do melona, bo też widziałem, że jest. Melon jest taki. Także to też jakby nic z tego nie będzie. Tu gdzieś dalej był drugi melon. Tu mi trochę trawą zarosło, ale, ale gdzieś tu był melon. I na samym końcu miałem jednego ogórka. I ten ogórek, no powiedzmy, no wygląda tak. Jest schorowany tak jak wszystkie ogórki praktycznie w całej Polsce, bo wiem, że, że z ogórkami to dużo ludzi miało problemy, więc on tak słabo tutaj rośnie, więc dyniowate w ogóle mi nie wyszły. Jeżeli chodzi o słoneczniki, słoneczniki wyszły perfekcyjnie. One bardzo dobrze rosły. Zresztą słoneczniki nie mają dużych wymagań. Słoneczników w tym roku mam bardzo dużo posadzonych w różnych miejscach i wszędzie ładnie rosną. Tu jest taki jeden słonecznik, największy chyba. On ma, no powiedzmy, myślę, że trzydzieści parę centymetrów będzie miał. Dość duży ten słonecznik jest. I wszystkie słoneczniki teraz mi tutaj opadły na dół. Widać, że są już bardzo ciężkie. Będę musiał je niedługo pozrywać. Fasolka również wyszła, powiedzmy, perfekcyjnie. O, popatrzcie, ile tutaj jest fasolki na tym, na tym jednym krzaku, na kukurydzy. Tu tak samo.
Także fasolka pięknie, pięknie rośnie, pięknie się pnie. Co prawda e, dobrze by było, żeby ta kukurydza była troszeczkę wcześniej zasadzona, bo on, wydaje mi się, że fasolka w niektórych miejscach rosła o wiele szybciej niż, niż ta kukurydza, tak jak tutaj. Tu mi się chyba dwa krzaki zapletły za tą kukurydzę i wyrosły tutaj dalej, poszło na, na płot i to nawet do drugiej kukurydzy potrafiło się tutaj zaplątać. Także kukurydzę następnym razem, jak będę robił, to posadzę dużo wcześniej. Natomiast na słonecznikach, na słonecznikach też bardzo dobrze fasolka rośnie. Z tym, że słoneczniki bardzo szybko rosły i popatrzcie, tutaj widać, o, ta fasolka się tutaj tak zaczęła wrzynać w tego słonecznika. Tam gdzieś dalej zauważyłem, że jest strasznie naprężona od miejsca, gdzie fasolka wychodzi z ziemi. O, tutaj, aż do słonecznika, to się tak strasznie naprężyło, jak struna od gitary. Więc wydaje mi się, że e, słoneczniki mają zbyt szybki przyrost, więc można byłoby słoneczniki posadzić faktycznie też trochę wcześniej, żeby, żeby po prostu urosły większe, żeby nie rosło to wszystko razem, no bo to nawet jest ryzyko, że się przerwie i, i tyle będzie z fasolki. Fasolka generalnie wyszła bardzo ładnie, słoneczniki wyszły, kukurydza też pięknie wygląda. Problemy po prostu z dyniowatymi. Dyniowate w tym miejscu nie chcą rosnąć. Pokażę Wam teraz melona i dynie, które były jakby z, tej samego, z tego samego siewu, tylko zasadzone były w innym miejscu i zobaczycie, jak one pięknie urosły. O, tutaj jest pierwsza, to jest dynia bodajże i tam druga z tyłu, drugi z tyłu to jest, to jest melon. O, to akurat dynia się tak daleko tutaj zapuściła, to tak, tak rośnie. Więc te krzaki są po prostu, no widać, że, że rosną, że są piękne, zdrowe, a w tamtej grządce trzy siostry w ogóle, w ogóle nie wyszły. W przyszłym roku, jak będę e, robił grządkę trzy siostry, to zrobię po prostu wszystkie, mm, wszystkie rośliny, które będą podporą dla, e, dla fasolki. E, posadzę <clears throat> w jednym rządku. Także i słoneczniki, i kukurydzę, bo mam zamiar też posadzić i jedno, i drugie. Posadzę w jednym rządku. Pomiędzy nimi posadzę fasolkę dużo później, tak żeby ta fasolka spokojnie mogła się wspinać na, na te słoneczniki i kukurydzę, a dyniowate posadzę przed tym rządkiem, tak żeby miały dużo miejsca, dużo światła i żeby było też łatwo podlewać, bo nie ukrywam, no to było mi troszeczkę ciężko podlewać, bo żeby podlać gdzieś tam fasolkę z tyłu, czy dynię, czy cokolwiek, no to się musiałem wciskać pomiędzy słoneczniki, pomiędzy kukurydzę i to było takie troszeczkę utrudnienie. Więc mam nadzieję, że w przyszłym roku grządka Trzy Siostry wyjdzie mi perfekcyjnie. Jak na razie wyszła dość dobrze. No, oprócz, oprócz tych dyniowatych. Także tyle na dzisiaj, tyle w dzisiejszym odcinku. Chciałem Wam pokazać właśnie, jak wygląda u mnie grządka Trzy Siostry, bo wiem, że nie wszystkim wychodzi. I chciałem pokazać, jak to wyszło u mnie tego roku. Ja Wam życzę miłego dnia i do zobaczenia do następnego razu.